Mam dzisiaj dla Was specjalnie przygotowany świąteczny prezentownik, więc jak chcielibyście kupić komuś bliskiemu książkę, to ja myślę, że to jest naprawdę świetny pomysł pod choinkę. Podam tutaj te kilka przygotowanych przeze mnie propozycji. Po pierwsze, Słowa mocy pani Agnieszki Maciąg. Przepiękna książka, która nie tylko jest cudownie zilustrowana, ale po prostu każde słowo, cała treść tej książki jest po prostu przecudowna, więc dla kobiet szczególnie, które chciałyby dzierżyć w dłoniach i trzymać w swojej biblioteczce coś tak pięknego, no ja myślę, że to jest cudowna opcja. Kolejna książka pani Agnieszki Maciąg to jest Miłość, ścieżki do wolności. Obie są cudowne i obie są wspaniałe. Przede mną kolejne lektury tej autorki. Natomiast te dwie na pewno mogę polecić, bo je przeczytałam. Idąc dalej, Potęga teraźniejszości to już jest taka pozycja, o której ja wspominałam wielokrotnie i która jest tak naprawdę dla każdego, czyli dla przyjaciela, dla przyjaciółki, dla chłopaka, dla dziewczyny. I teraz został wydany taki dziennik. Myślę, że w zestawie też fajnie jest to sprezentować, chyba że ktoś już czytał książkę, to tutaj dziennik posiada na swoich stronnicach cytaty i miejsce na to, żeby robić swoje notatki. Ja jeszcze nic nie zanotowałam, bo jest tak piękny, że szkoda mi <laughs> napisać jakieś słowo, ale no to też jest wspaniała opcja. Idąc dalej, słuchajcie, takie już myślę męskie pozycje, no bo książka pod tytułem Męskie pół świata, są to takie rozmowy, męskie rozmowy, także myślę, że dla mężczyzny, ale też dla kobiety tak naprawdę, żeby się co nieco dowiedzieć, to też jest fantastyczna pozycja. Idziemy dalej. Mit motywacji. Książka, która mi na pewne rzeczy otworzyła oczy i zmieniła, jeśli chodzi o generowanie w sobie motywacji. Okazuje się, że wcale ta motywacja to nie jest taka rzecz, którą pstryk możemy włączyć, tylko zgodnie tutaj z tym, co mówi autor, jest motywacja. Motywację budujemy stale poprzez małe kroki, poprzez działanie i dążenie do obranego celu. No więc tak sobie myślę, że to też będzie dobry pomysł. Idąc dalej, trochę tego przygotowałam. Z wielką odwagą. Ten tutaj film pod tym samym tytułem na Netflixie figuruje, więc jeżeli widzieliście, to myślę, że ta książka no, będzie fajnym dopełnieniem. Jeżeli nie, to polecam serdecznie i dla pana, i dla pani, i dla mamy, i dla siostry, i dla wujka, dla każdego tak naprawdę fajna pozycja. I tutaj idę, mam trzy takie książki, rozmowy z profesorem Lwem Starowiczem o kobiecie. No myślę, że dla mężczyzny ta pozycja, ponieważ tutaj pytania dotyczą tego funkcjonowania kobiet, więc można się czegoś fajnego, ciekawego dowiedzieć. O mężczyźnie.
Dla kobiety też by sobie pewne rzeczy poukładać. Bardzo fajne, ciekawe te rozmowy, szczere pytania, szczere odpowiedzi. Także super opcja. I ostatnią pozycję, którą przygotowałam, to również z tej serii o miłości. Podobnie jak przed chwilą, szczerość, szczere pytania, szczere odpowiedzi, rzeczy, o których być może wiedzieliście, ale nie do końca one jakby były poukładane w głowie albo nie byliśmy tego świadomi. Także myślę, że to też jest dobra pozycja. Na razie tyle. Jeśli chcecie jeszcze jakieś inne propozycje, to myślę, że w najbliższym czasie pojawi się kolejny taki filmik. Do gwiazdki jeszcze trochę czasu, więc słuchajcie, trochę tego tutaj się uzbierało. I jestem bardzo ciekawa, czy skorzystacie z którejś z tych propozycji. Miłego dnia!